Jestem właścicielką Opla Astry z roku 2012 z silnikiem 1.4 turbo o mocy 140 koni. Opel został kupiony w autoryzowanym salonie Opla w Białymstoku w lipcu 2012 roku. W samochodzie tym ceniłam zawsze niezawodny, dynamiczny silnik, bogate wyposażenie, komfortową jazdę oraz to, że nigdy mnie nie zawiódł. Zmieniłam, ponieważ raz na jakiś czas każda kobieta potrzebuje zmiany. Niebywałą zaletą tego samochodu jest bogate wyposażenie, w skład którego wchodzi nawigacja, biksenonowe światła z doświetlaniem zakrętów, co bardzo przydaje się szczególnie nocą, kubełkowe fotele, które doskonale sprawdzają się podczas zakrętów, dynamiczny silnik, oszczędny, pomimo dużej mocy, który sprawdza się zarówno w mieście, jak i w trasie. Samochód miał wykonywane wszelkie przeglądy i serwisowany był w autoryzowanym salonie Opla. Zachęcam do zapoznania się ze szczegółową ofertą oraz do jazdy próbnej tym samochodem, gdyż myślę, że osoba, która go nabędzie, będzie szczęśliwcem.